Głos z amerykańskiej Częstochowy. Z duchowej stolicy Polonii serdecznie pozdrawia ojciec Tymoteusz Tarnacki, Paulin. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy radiosłuchacze, tak jak każdego roku, zapraszamy Was do przeżywania w ramach audycji Głos z amerykańskiej Częstochowy radiowych rekolekcji adwentowych. W tym roku rozważania rekolekcyjne poprowadzi ojciec Marek Tomczyk, Paulin posługujący w paulińskim klasztorze w Warszawie pod wezwaniem Ducha Świętego i Sanktuarium Jasnogórskiej Matki Życia. Zapraszamy do wysłuchania tych rozważań w kolejnych naszych audycjach.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, w naszym kolejnym spotkaniu chciałbym, abyśmy zatrzymali się w naszych rozważaniach nad tajemnicą Kościoła, do którego przynależymy, w którym żyjemy, który jest naszą matką. W Konstytucji Duszpasterskiej o Kościele w świecie współczesnym Gaudium et Spes w numerze czwartym czytamy tekst. Kościół zawsze ma obowiązek badać znaki czasu, wyjaśniać je w świetle Ewangelii. Należy zatem poznać, zrozumieć świat, w którym żyjemy, a także jego dramatyczne oczekiwania, właściwości. W chwili, gdy świat tak żywo odczuwa swoją jedność oraz wzajemną zależność jednostek, rozrywany jest gwałtownie w przeciwne strony przez zwalczające się siły. Żyjemy w Kościele, żyjemy w świecie, jesteśmy zanurzeni w naszą codzienność. Tak wiele mówi się na temat Kościoła, ludzi Kościoła. Przypominają mi się słowa świętej pamięci ojca Rostworowskiego, który mówił, że naszym zadaniem jest być na tym świecie. Bardzo ukochać ten świat. Jesteśmy tutaj jak na postarunku, a później mamy się zabierać z tego świata. My nie możemy się upodobnić do tych, którzy wątpią, którzy podważają autorytet Kościoła, którzy podważają autorytet Boga. Nie, takie chrześcijaństwo umiarkowane z ambicją średniaka to jest jakiś nonsens. Więc chcemy być w Kościele. Kościół ma wiele odcieni. Widzimy ten Kościół pielgrzymujący, do którego należymy. Przewracamy się, powstajemy. Znów się przewracamy, znów powstajemy. To jest to Kościół pielgrzymujących, ludzi słabych.
Jest ten Kościół w oczyszczeniu, dotyczy to naszych drogich zmarłych. Jest Kościół chwale, ten, który kontemplowaliśmy w uroczystość Wszystkich Świętych. Kościół, który doszedł do swego celu, kresu, do mety. Życie każdego z nas w Kościele jest ukierunkowane na ten ostateczny cel. Chcemy wraz z Matką, naszą Matką, Kościołem, dobrze się zespolić. Papież Benedykt szesnasty mówił, że łódeczka myśli wielu chrześcijan była nierzadko huśtana przez fale prądów myślowych, miotana po skrajnościach. Posiadanie jasnej wiary zgodne z credo Kościoła jest dziś zaszufladkowaniem jako fundamentalizm, relatywizm, a tymczasem to Kościół ma depozyt wiary. To On ma credo, to On jest oblubienicą Chrystusa. Powinniśmy z, ni- z Niego być bardzo dumni. Kardynał de Lubac w swoich rozważaniach na temat Kościoła mówi, że on jest rodziną Bożą, że jest tutaj takie miejsce na ziemi, ziemi rozdygotanej, trząsanej różnymi skrajnościami. Jest takie miejsce, w którym rozpoczyna się gromadzenie wszystkich w Trójcy Świętej. Jest taka rodzina Boża, stanowiąca tajemnice, tajemnicze rozszerzenie Trójcy Świętej w czasie, która nie tylko przygotowuje nas do życia w ciągłej łączności z Bogiem i daje gwarancję tego, ale pozwala już teraz uczestniczyć w tajemnicy, w tajemniczej społeczności Bożej. A więc Kościół oprócz tej naziemnej obsługi nosi w sobie tajemnicę Boga w Trójcy Świętej Jedynego. Słyszymy zapewne o paradoksach Kościoła. Tyle w nim się dzieje, tyle skrajności, tyle paradoksów. Kardynał de Lubac również pięknie na ten temat mówi. Kościół, kiedy go szukam, chcę go zrozumieć, gdzie go mogę znaleźć, jakimi barwami mogę go odmalować. Mówi się, że jest on święty, a ja widzę tutaj, że jest pełen grzeszników. Mówi się, że jego powołaniem jest oderwanie ludzi, człowieka od trosk doczesnych, ukierunkowanie na wieczności. A ja widzę zupełnie coś innego, że jest zanurzony w czasie.
Jest wiele paradoksów Kościoła, bo człowiek jest paradoksalny, bo każdy z nas jest paradoksalny. Ale drodzy bracia i siostry, czy w moim sercu płonie ogień miłości ku tej, która jest oblubienicą, matką ducha i matką żywych Kościoła? Czy jestem do niego przywiązany jako jedynej spadkobierczyni obietnic? Kościół to moja matka, Kościół to oblubienica Chrystusa. Jest takie miejsce tutaj na ziemi, w której rozpoczyna się Boże życie. W Konstytucji Gaudium et Spes również słyszymy o zadaniach, które dotyczą Kościoła, ludzi Kościoła i każdego z nas. Wobec świata chrześcijanie znajdują się w sytuacji tak samo trudnej, jak w czasach Chrystusa. Sam Chrystus przebywał wśród ludzi w skrajnych poglądach. Jezus się modlił do Ojca wcale nie od po to, żeby został zabrany z tego świata, ale żeby ich uwolnił od złego. Jest jakaś rola, którą mamy do spełnienia. W liście do Kolosan słyszymy taki tekst. Baczcie, bracia, by ktoś was nie zagarnął w niewolę przez filozofię będącą wierutnym oszustwem, opartą na ludzkich tradycji, na żywiołach tego świata, a nie na Chrystusie. To Kościół Matka nas przestrzega, abyśmy budowali na tym, co jest wieczno trwałe. Święty Jan w swoim liście mówi: nie miłujcie świata, ani tego, co jest na świecie. Jeśli ktoś miłuje ten świat, nie ma w nim miłości Ojca. A więc pożądliwość ciała, pożądliwość oczu, pycha życia pochodzi nie od Ojca, lecz od świata. Bardzo mierna jest i tania sława na tym świecie. Wszystko przemija. Kościół nam mówi o wartościach wiecznotrwałych. Przypomina nam, żeby miłować w tym, co zmienne, to, co niezmienne i trwałe. W liście do Rzymian autor przypomina nam, nie bierzcie więc wzoru z tego świata, ale zmienia, odmieniajcie się przez umysł. Umiejcie rozpoznawać, co jest wolą Bożą, co jest dobre, co Bogu przyjemne, co doskonałe. Jaka to wielka sztuka, umiejętność rozeznawania. W liście świętego Piotra słyszymy: wolność im głoszą, a sami są niewolnikami zepsucia. Wszystko badajcie.
Każdy z nas jest powołany w Kościele do rozeznawania tego, co dobre, szlachetne, jak uczył kardynał jeszcze Wojtyła. Mówi, żeby zwiększać sumę dobra w sobie, w innych, powiększać to, co jest dobre, a to, co złe, samo odpadnie. Mamy jakieś zadanie do spełnienia w tym świecie, w naszej codzienności. Jest tyle pokus. Kościół jest tym gwarantem, który daje nam depozyt wiary. Mknie przez lata, wieki i daje nam pewną, pewien kierunek ku życiu wiecznemu. Drodzy bracia i siostry, niech spotkania adwentowe wraz z Maryją, z Józefem, z Kościołem będą nam pomocą w odkrywaniu tego, co jest wieczne, co wiecznie trwa. Niech Pan Jezus błogosławi na wszystkie doświadczenia, a Matka Boża otula swoim płaszczem wszystkich drogich wiernych. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Dziękujemy za wysłuchanie audycji z domu Matki. Żegna się z Państwem ojciec Tymoteusz Tarnacki, Paulin. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.